Nie no kurwa.
Zdrówka.
Czy chcesz iść, a może zostać chcesz? Ja nie mogę tego znieść. Twój uśmiech wciąż mnie budzi, niepotrzebny mi jest budzik. Noce są za krótkie, może zamieszkajmy tam, gdzie zorze. Tam, gdzie piękne zorze.
<laughs>
W głowie ciągle ta piosenka, ja noszę cię na rękach. Jesteś taka
Jaki był pierwszy wers? Pamiętasz? Weź puść od nowa.
Nie, nie pamiętam, właśnie dlatego kurwa jestem w stanie to puścić jeszcze raz. Nie pamiętam nic z tej piosenki.
Ja też nie.
Za pośladek i warkocze złapię ciebie jak welocze. Się nie śpieszę i nie proszę, bukuję dla ciebie nocleg. Za pośladek i warkocze, dzisiaj sprawdzę, czy są mocne. Się nie śpieszę i nie proszę, niech twój chłopak nie bulgocze. Nasze ciała, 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 ciała czują to. Diana, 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 Nasze ciała, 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 ciała czują to.
Boxdel, please.
Ona tańczy na parkiecie, znowu Diana w swoim świecie. Dookoła kilku typów, co widziała kiedyś w necie. Delikatna jej uroda i ta pikantna budowa. Na tych ruchach tak skupiona i ta sukienka różowa.
Adriano!
Ona jest taka cudowna.
Adriano! Adriano, ale hostujesz ty, zahostujesz mi?
Za pośladek i warkocze złapię
Czemu piszecie minus dziesięć? Czemu piszecie minus dziesięć? Dziękuję za trzy złote. Co? Czemu piszecie minus dziesięć?
Ty puścisz od nowa, bo mama chce posłuchać od nowa.
Pewnie donate'a skipnąłeś, od nowa musisz puścić, coś mi się wydaje.
Ty pójdź od nowa, <laughs> chcę posłuchać od nowa. Zaraz, zaraz, to przesłuchamy jeszcze raz od nowa. Dam tak, odtwarzaj w pętli. I luz.
<laughs>
ciebie jak welocze. Się nie śpieszę i nie proszę, bukuję dla ciebie nocleg. Za pośladek
Szakus, dziękuję za piątkę. Ja też nie wiem, co się dzieje, spokojnie. Puściłem od nowa już z dwadzieścia razy, dalej nie wiem.
i warkocze, dzisiaj sprawdzę, czy są mocne. Się nie śpieszę i nie proszę, niech twój chłopak nie bulgocze.
O kurwa, Adam Z, jaki skill, od nowa. <laughs> Adam tak, kurwa, <laughs> chcę mieć w klipie, jak jadę na rolkach. <laughs>
Chłopak nie bulgocze.
Ja nie umiem jeździć na rolkach na przykład.
Eee, to Masny Jim? A co ja powiedziałem? Adam? Nie wiem. Pojebało mi się.
Masny Jimmy z masnym gangiem, masno wraca bumerangiem. Jimmy kmini styl jak wini, to spalili w każdej chwili. Psy gonili, pójść to w T V, Diana w mini. Za pośladek i warkocze złapię ciebie jak welocze. Się nie śpieszę i nie proszę, bukuję dla ciebie nocleg. Za pośladek i warkocze, dzisiaj sprawdzę, czy są mocne. Się nie śpieszę i nie proszę, niech twój chłopak nie bulgocze.
<laughs> To dobry moment na zatrzymanie i opowiedzenie, kim chciałem zostać w dzieciństwie. Też tak uważam. W dzieciństwie chciałem zostać śmieciarzem i część osób już y, zna tą historię z widzów. Nawet kiedyś, jak miałem urodziny i byłem młodszy, to mama mi opowiadała, że kazałem torta piec dla śmieciarza. Jak podjechała śmieciarka, to dostali ciasto i mogłem się przejechać, kurwa, po ulicy śmieciarką. Ale potem porzuciłem swoje marzenia i zostałem tym, kim jestem, czyli nikim.
Przecież ostatnio mówiłeś, że strażakiem chciałeś zostać w dzieciństwie.
Ty chyba jesteś, kurwa, nienormalny, co ty pierdolisz?
No jak ci pytania zadawaliśmy z Wronkiem.
Ty masz, kurwa, jakieś, kurwa, fałszywe wspomnienia. Jak ja gadałem, że jakbym nie był tym, kim jestem, to zostałbym i powiedziałem, że policjantem i nie gadałem o strażaku, co ty gadasz?
A, no to policjantem, no dobrze, a to czemu teraz mówisz, że śmieciarzem?
Żeby was, kurwa, zamykać wszystkich za tą głupotę. Bo zawsze mówiłem, jest na wodzie, że chciałem zostać śmieciarzem.
O, jest na wodzie. To pokaż tego woda.
Tak było, opowiadałeś, nie trzeba. Co? Kto? A nie wiem. Yy, ogólnie co? Fajne.
Nie podoba mi się.
Myślę, że na weselu by się przyjęło.
<laughs> O, to jest lepsze.
W porównaniu do Belweder, zero podbicia.
Kiedy mam zły dzień?
Znaczy inaczej, no po prostu Diana byłaby puszczana na weselu i pewnie po trzech kieliszkach bym nawet podtupał nogą. A do Belwedera to ja jadę autem i ja przesuwam Belweder i się czuję jak Bóg.